Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Niespodzianki dzisiaj na torze żużlowym nie powinno być. Koziołki powinny wygrać bez problemów spotkanie z Kolejarzem Opole. Ja myślę, że większe emocje dzisiaj na Moście Kultury, tutaj w pierwszym turnieju bokserskim organizowanym przez Lubelski Okręgowy Związek Bokserski. I Most Kultury w Lublinie. Walka numer 5. Dominik Podlodowski, Klub Sportowy Paco Lublin. Witamy. Narożnik czerwony i narożnik niebieski. Hubert Rachańczyk, także Paco w narożniku niebieskim. Zawodnikiem był trener Mateusz Gątnicki. W narożniku czerwonym z Hubertem, z Dominikiem. Ring wolny, runda pierwsza.
Kiedyś byłem już założyli mi to trzeba było ustawić. Nawet przez telefon rozmawiać, to bo to wiesz, to ty nie słyszysz, się nikt nie słyszy. Żona się wkurza, to na ciebie krzyczy. Żona ile masz lat młodszy? Ile masz młodszy żonę? Snata jest. Żonę młodą. Dobra żona, zła.
Moja żona to a taka żona ona tym jeździły do Turcji. Do Turcji.
Żona była w Turcji twoja?
Nie wiem, dlaczego dziś się znają. Moja Basia i... Nie jeździły razem, nie wiem.
Koniec rundy pierwszej. Walczą Dominik Podlodowski i Hubert Rachańczyk. Obaj zawodnicy reprezentują klub sportowy Paco. Szanowni Państwo, Hubert Rachańczyk to aktualny brązowy medalista ostatniej ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży, która niedawno odbyła się w Pułtusku. Tam nasi zawodnicy, zawodnicy okręgu lubelskiego. No już tradycyjnie chyba to jest tak, że od kilku lat przywozimy 5-6 medali. No i 5 medali było także w tym roku. Duże brawa dla Huberta. Brązowy medal Mistrzostw Polski kadetów. Tak, bo to Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży to ta kategoria wiekowa. Ja widzę, jest z nami wprawdzie nie boks, ale kickboxing, taekwondo, trener Świdnickiego Dana, pan Piotr Bernat. Witamy bardzo serdecznie. Wszystkie sporty walki na Lubelszczyźnie przyjaźnią się, współpracują ze sobą i tak samo jest tutaj dzisiaj na Moście Kultury. Ring wolny, runda druga.
Chory. Byliśmy we wtorek na grzybach i coś tam mu się stało, bo nawet go chyba karetka zabrała, miał te, dali mu tam kroplówkę, no i jest w domu.
Kroplówkę.
Wczoraj dzwonił do mnie, przedwczoraj, a ja do niego wczoraj, nie, dzisiaj rano dzwoniłem, leży w domu chory. Byłem statkiem, bo ja za kierowcę robiłem.
Balagowali, tak?
Grzyby zbierali.
Koniec rundy drugiej. Ja zapraszam serdecznie na kanały informacyjne Lubelskiego Okręgowego Związku Bokserskiego. Zaglądajcie Państwo na nasz fanpage, tam mnóstwo informacji, zdjęć, film, artykuły. Zapraszam także na stronę internetową naszego związku, tam informacje o najbliższych zawodach już w przyszłym miesiącu, dokładnie 23 sierpnia, reprezentacja lubelskich pięściarzy wybiera się do Łucka na mecz z reprezentacją tamtego miasta, rozgrywany w ramach uroczystości z okazji odzyskania niepodległości przez Ukrainę. Naprawdę jedziemy mocną ekipą. Ja mam nadzieję, że no, troszeczkę tam powalczymy i wynik korzystny z Łucka do Lublina przywieziemy. Na pewno w przyszłym roku będzie rewizyta, więc już dziś mogę Państwa zaprosić w przyszłym roku na mecz pięściarski Lublin-Łuck.
Wątpię. Ukraińcy dobrze boksują.
A przed nami już runda trzecia. Ring wolny, runda trzecia.
Bogdan, Łucki to będzie ciężko wygrać.
Pewnie, nie wygrali. Nie, nie wygrali.
A na torze żużlowym pierwszy remis tego dnia 3-3 w biegu czwartym. 3 punkty Daniel Jeleniewski, 2 Jarosław Krzywosz, 1 Kevin Wolbert i Kamil Brzeziński bez punktu. Koziołki po czterech biegach prowadzą 15-9. I koniec rundy trzeciej, koniec pojedynku pomiędzy Dominikiem Podlodowskim a Hubertem Rachańczykiem. Obaj zawodnicy reprezentują klub sportowy Paco. Ja tutaj tak podsłuchuję, szanowni państwo, co to z tyłu gremium szanowne byłych trenerów i zawodników opowiada o walkach i prawdopodobnie ten oto okazały puchar powędruje do jednego z dwóch zawodników, którego mieliśmy dzisiaj okazję właśnie przed chwilą zobaczyć. Ja tylko przypomnę kapitułę, która wybierze najlepszego zawodnika, to oczywiście panowie Henryk Prażmo, tutaj od strony prawej zaczynamy, Stanisław Bąbolewski, Bogdan Iglik, Waldemar Zduńczuk, Zygmunt Kapuścik, Tomasz Szpak i Zbigniew Czubacki. Przed nami już werdykt walki w kategorii 70 kg. Zdzisław Czubacki, przepraszam. I werdykt w kategorii 70 kg kadetów. Walka nierozstrzygnięta. Nie wiem, czy jak Państwo, tak jak ja, czują się zaskoczeni takim werdyktem i decyzją sędziów, ale tak jakoś dzisiaj się